No, spotkanie do pewnego momentu było dosyć wyrównane, natomiast w pewnym momencie troszkę wzmocniliśmy obronę. No i przede wszystkim uratowała nas, dała nam dużą przewagę szerokość ławki, tak? Każdy z graczy, który wchodził, dodawał coś od siebie. Mieliśmy kontrolę w ataku, czyli bez żadnych przyspieszonych akcji niepotrzebnych, dosyć dokładnie. Piłki, granie inside-outside dało nam dużą korzyść, bo i spod kosza zdobywaliśmy punkty i z rzutami za 3 punkty. W związku z tym ta selekcja rzutowa była absolutnym kluczem do wygrania tego meczu. No i obrona. Obrona oczywiście w miarę twarda, w miarę konkretna, jeżeli chodzi o pomalowane. I tam zespół przeciwny miał duże kłopoty ze znalezieniem łatwych pozycji rzutowych. No i tyle. No, cieszymy się oczywiście ze zwycięstwa, bo zajmujemy 7. miejsce do fazy play-off. Gratulujemy zespołowi z Pruszkowa i trenerowi Bartkowi Przelasłemu utrzymania w lidze, bo to też jest ważne, że z województwa dwa zespoły się utrzymały. Także gratulacje i dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, Marta Sztomberska.
To tylko bliżej mikrofonu możemy poprosić.
Wyszliśmy do tego meczu na pewno bardzo skoncentrowane, wiedziałyśmy, o co gramy, wiedziałyśmy, że zespół z Pruszkowa się nie położy. Przede wszystkim myślę, że właśnie tutaj obroną, dużym zaangażowaniem, szczególnie na początku w pierwszej połowie, ustawiłyśmy wynik tego meczu i później mogłyśmy grać szerokim składem, bez już presji. Skuteczność rzutu za 3 punkty to pomogło nam odskoczyć w wyniku i bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa.
A to zaczniemy tak. Gratulacje dla Polonii. Momentami to ja już sam nie rozumiem niczego tutaj, bo potrafimy grać takie mecze z Polonią, że bijemy się do przerwy na 2 punkty, przegrywamy 13. Tu do przerwy takie może być KO 30. Nie wiem, z czego to wynikało. Druga połowa zdecydowanie lepsza, ale to za mało, 20 kilka przegrywamy ten mecz. No fizycznością to już my ustępowali, ale też tutaj nie wiem, czy to Dzień Kobiet, czy jeszcze raz moim dzisiejszym składam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet, wszystkim kobietom na świecie i mojej mamie. Nie będę może tego meczu komentował specjalnie, wyglądało to, dziewczyny się biły falowo, nie były konsekwentne, trochę nas skakało po głowach, nie wpadało. Zostawmy to. Chciałem podziękować wszystkim kibicom za ten rok, za to, że z nami byli zawsze, jak nawet było bardzo ciężko i było źle. Doświadczenie, jakie zebrał klub i zawodniczki, myślę, jest niewspółmierne nawet z wynikiem, który osiągnęliśmy, bo można było te ze 4 meczów jeszcze wygrać. Udało się utrzymać. Dzisiaj Ślęza wygrała z Bydgoszczą. Zostajemy w lidze. Wszystko do przemyślenia, do analizy. Uważam, że zespół zrobił postęp, dziewczyny zrobiły postęp, ale też zweryfikowały tutaj, ta liga zweryfikowała słabości, na czym trzeba pracować.
Jaki jest mental, na jakim poziomie jesteśmy, co musimy robić i gdzie dążyć, ale wszystkim gonić marzenia. Ja gratuluję moim dziewczynom, bo warunki mieliśmy tutaj bardzo, bardzo trudne w tej lidze. Było nam na wszystkich pozycjach ciężko, ale dziewczyny sprostały. Myślę, że grały coraz lepiej. Coraz lepiej i cieszę się, że Ekstraklasa zostaje w Pruszkowie. Ja jeszcze raz dziękuję moim dziewczynom za ten sezon, za to, że potrafiły mimo tych porażek przychodzić na salę, trenować, trenować i wytrzymać, bo to nie jest łatwo. Atmosfera jest wtedy super, jak się wygrywa, a u nas była atmosfera, mimo to, żeśmy przegrywali. Za to dziewczynom serdecznie dziękuję. Dziękuję sztabowi trenerskiemu, dziękuję Jackowi Rybczyńskiemu za wszystko. Człowiek Orkiestra, dziękuję tutaj i Michałowi, i Wojtkowi za świetną pracę, jeżeli chodzi o motorykę i fizjo. Dziękuję prezesowi Grześkowi Kwasiborskiemu za to, że nam stać było na wszystko, na ile mogliśmy. I dziękuję jeszcze raz kibicom. Do zobaczenia za rok, jeżeli chodzi o Ekstraklasę koszykówki w Pruszkowie. Dziękuję.
Dziękuję.
Mikrofonik.
Bardzo proszę, Kaja Grygiel.
Ja również, tak jak trener, chciałabym pogratulować zespołowi z Warszawy. Nie chciałabym też podsumowywać zbytnio tego meczu, wszyscy widzieli, jak to wyglądało. Na pewno mogłyśmy ten sezon skończyć lepiej, ale również chciałabym podziękować wszystkim, którzy są związani z klubem, trenerowi, całemu sztabowi trenerskiemu, trenerowi Rybczyńskiemu, kibicom oczywiście za to, że naprawdę wspierali nas, pomimo tego, że te mecze czasami nie wyglądały tak, jakbyśmy chciały, ale kibice zawsze gdzieś tam dopisywali w tej naszej hali w Pruszkowie. Chciałabym też podziękować dziewczynom, ponieważ myślę, że jako jedyny polski skład w całości gdzieś tam od początku do końca, tak to jest ważne, bez żadnych zmian.
Od początku do końca.
Starałyśmy się dać z siebie wszystko i naprawdę dziękujemy wszystkim za tą szansę i bardzo się cieszymy, że Ekstraklasa pozostaje u nas w Pruszkowie. Dziękuję bardzo.